Witajcie na kolejnym nagraniu. Dzisiaj będzie taka lekka pogadanka, bez jakiegoś takiego konkretnego, ważnego tematu, bardziej o tym, jak przebiega ten okres masowy, czym on się różni od pozostałych, tych poprzednich moich okresów, gdzie skupiałem się na tym, żeby budować masę mięśniową, żeby zwiększać masę mięśniową. I tak naprawdę dopiero teraz dochodzę do takich wniosków, dlaczego właśnie ten okres jest taki trudny. Wydaje mi się, że to jest taka pierwsza właśnie budowa, pierwsza nadwyżka kaloryczna, gdzie tak długo jem tak dużo i dopiero zauważam skutki jakby uboczne, powiedzmy, tego. I chciałbym tak właśnie mniej więcej powiedzieć na ten temat. A w każdym razie ja jestem właśnie po cardio. Będę sobie robił tutaj śniadanie i przy okazji pogadam trochę. Wiecie, stwierdziłem, że nie ma sensu nagrywać kolejnego materiału, w którym będę omawiał, powiedzmy, to jak jem, czy nagrywał jakiś trening, no bo ile można jakby, wiecie, nagrywać to samo, no to też nie będzie fajne i ciekawe dla nikogo, bo może i faktycznie osoby, które robią właśnie takie daily vlogi, mają też swoich odbiorców, no ale ja po pierwsze daily vlogów robić nie będę, bo zwyczajnie nie chciałoby mi się, a po drugie też jeżeli ktoś już tutaj wchodzi, to chciałbym, żeby miał coś takiego może troszkę bardziej wartościowego niż taka, wiadomo, fajnie się tego słucha, takich daily vlogów, ale no nie na tym chciałbym, żeby polegały te moje materiały, które tutaj Wam wrzucam. Dobra, także zrobię sobie to śniadanie tutaj w międzyczasie i przejdę do omówienia to, o czym właśnie chciałem powiedzieć. Bo generalnie obecnie ta waga cały czas gdzieś tam się utrzymuje na poziomie około tak 110-111 kg już od jakiegoś czasu. Nie wprowadzamy tutaj żadnych zmian. To też jest jedna z kwestii, którą też chciałbym poruszyć, nie bez powodu, bo często zdarza się tak, że ludzie chcą tych zmian dość często, są jakby zawiedzeni tym, że nie ma tych zmian. Dlaczego oni, powiedzmy, muszą płacić trenerowi, skoro trener nie dokonuje żadnych zmian, jaki jest ten sens? No a właśnie najlepsze jest w tym wszystkim to, że Wtedy dopiero zaczyna się tak jakby, nie tylko w okresie nadwyżki kalorycznej, bo oczywiście również w redukcji, ale wtedy właśnie zaczyna się jakby ten etap, gdzie powtarzamy dzień w dzień to samo, nie wprowadzamy żadnych zmian, wszystko wygląda jak taki właśnie dzień świstaka, zaczynamy od powiedzmy tego cardio rano, potem jemy pierwszy, drugi, w zależności, no idziemy do pracy, jemy kolejny posiłek, posiłki też są takie same, wykonujemy ten trening, gdzie powiedzmy co tydzień te treningi są powtarzalne, więc wszystko jest jakby powtarzalne i właśnie ta powtarzalność jest trudna <laughs> w momencie, gdy robimy to powiedzmy, no nie wiem, nie tam 2, 3, 4 tygodnie, ale jeżeli ta powtarzalność trwa od miesięcy i o ile właśnie w okresie jeszcze przedstartowym, czy tam po prostu w okresie, gdy robimy sobie redukcję sami dla siebie, no te zmiany są dużo jakby bardziej widoczne w perspektywie tygodni, miesięcy. No a w momencie, gdy jesteśmy na tej nadwyżce, te zmiany jednak nie są aż tak zauważalne i tak szybko dostrzegalne. Kolejna sprawa, okres nadwyżki kalorycznej. Dopiero teraz uświadomiłem sobie, jak może być uciążliwy po prostu i trudny, właśnie z uwagi na kwestię przejadania tych posiłków. Ja nie mówię, że każdy może mieć z tym problem, ale weźcie sobie pod uwagę choćby taki scenariusz, że przykładowo danego dnia zdarzyło Wam się, że nie wiem, z jakiegoś powodu zaspaliście, wstaliście powiedzmy 2 godziny później. Te 2 godziny już spowodują to, że wy nie ja mówię oczywiście nie teraz o jakichś tam początkowych etapach budowy, tylko jak już tego jedzenia jest naprawdę tak pod korek, no to te 2 godziny snu już spowodują to, że Wy praktycznie nie będziecie w stanie przejeść kaloryczności z danego dnia. Więc albo będziecie musieli siedzieć do późna do nocy, albo, nie wiem, nastawić budzik, wstać w nocy, zjeść ten ostatni posiłek, bo jeżeli skrócicie przerwy między posiłkami, to nie zjecie tego, bo po prostu nie będziecie w stanie, bo jeżeli macie, nie wiem, 160 gram węglowodanów w posiłku takim zwykłym, już nawet nie mówię o posiłkach okołotreningowych, ale jeżeli w takim standardowym, zwykłym posiłku wy macie 140-160 gramów węgli i mielibyście za półtorej, dwie godziny zjeść kolejny, no to może dwa zjecie, ale czy znowu za 2 godziny zjecie kolejny, no już raczej nie bardzo. Dlatego właśnie taka jedna zmienna choćby, że nie wiem, pośpicie dłużej już może spowodować to, że jakby zepsuje się cały plan całego dnia. I właśnie to jest też między innymi może nie kłopotliwe, ale takie żmudne w tym procesie, że te dni są mega, mega powtarzalne i w zasadzie muszą być, jeżeli chcemy się rozwijać, jeżeli chcemy konsekwentnie właśnie gdzieś tam dokładać, budować. Kolejna sprawa, wiecie, no ja powiedzmy nie ważę jakoś mega, mega dużo, są osoby, które gdzieś tam w okresie nadwyżki, może wyższe osoby, ale no powiedzmy przy moim wzroście tam 1,76 m dochodzą do, nie wiem, 125 do 30 kg. Już mówię o takich zawodnikach powiedzmy wyższej rangi, ale nawet te moje 110 kg, które osiągnąłem powiedzmy pierwszy raz, no już odczuwam. Już widzę, że się dużo szybciej męczę, już zwykły powiedzmy spacer z psem mnie męczy, Czy kurczę nawet, no nie mogę sobie teraz żadnego konkretnego i dobrego przykładu podać. Już pomijam kwestie treningowe, że same przerwy między seriami czasem trwają po 5 minut, to jest takie minimum, żebym ja w ogóle doszedł do siebie po jakichś ciężkich siadach czy po leg pressie. Ale chodziło bardziej o takie kwestie codziennej jakby rutyny i takiego codziennego życia, że nawet w takich standardowych czynnościach jest to dość uciążliwe, już pomijając kwestię właśnie tego zmęczenia. Ale druga sprawa, pompujące się ciągle prostowniki, czyli tak zwane back pumpsy. Powiedzmy jadę autem pół godziny, pół godziny jeszcze ok, ale powiedzmy jadę autem godzinę, już czuję, że ten prostownik jest mega spięty. Czasami zdarzało się, że powiedzmy musiałem wyjść z samochodu i lekko się tam porozciągać, pochodzić dosłownie 2-3 minuty, żeby w ogóle znowu wejść do auta. Nie mówię już nawet jakbym miał gdzieś wracać z daleka po jakimś treningu nóg, powiedzmy, to już byłby, nie wiem, <laughs> chyba bym jechał 2 razy dłużej, bo bym co chwilę się musiał zatrzymywać, nie? Więc ta właśnie kwestia wydolności, kwestia tych back pumpsów, no i mówię, takie zwykłe czynności, które na co dzień nigdy nie sprawiały jakichkolwiek problemów, tym razem sprawiają. Przejadanie tych posiłków, no też jest mega trudne. To nie jest tak, że wiecie, jecie sobie, niektórzy to się prześcigują w tym, że ten je 1000 węglowodanów, ten 1200, chwalą się na Instagramie powiedzmy tym. No ja osobiście <laughs> wolałbym jeść znacznie mniej niż jem, właśnie z uwagi na kwestię tego, że byłoby to dla mnie dużo, dużo przyjemniejsze i łatwiejsze, a nie na takiej zasadzie, jak to wygląda teraz, że już specjalnie szukam najprostszych, najlepiej przyswajalnych i najłatwiejszych w przejedzeniu dla mnie źródeł węglowodanów. Warzywa są już ograniczone totalnie do minimum. Błonnik pokarmowy również, bo i tak nawet ograniczając ten błonnik do minimum, to tego błonnika i tak się uzbiera dużo z samych źródeł węglowodanów. No i powiedzmy teraz jecie posiłek przetreningowy, gdzie macie 180 węgli. Za godzinę, półtorej idziecie na trening. Na treningu macie kolejne 100 gram intra-workout, czyli macie 100 gram, powiedzmy macie w shakerze, no nie w takim, ale w półtora litrowej butelce macie powiedzmy 100 gram węglowodanów, które są mega słodkie, wy tu musicie wypić. Ja mówię, jak ja to odbieram, może nie każdy, ale ja mówię, jak ja to odbieram. Musicie wypić te 100 gram węgli, bo jeżeli ich nie wypijecie, no to <laughs> później po treningu, te intra-workout trzeba wypić gdzieś tak w okolicach godziny, pierwszej godzinie treningu, jeżeli ten trening trwa powiedzmy półtorej, jeżeli trwa 2 godziny, no tak, żeby już przez ostatnie pół godzinki, tak jak zawsze to mówię osobom, które wprowadzą jakąkolwiek suplementację węglowodanami intra, żeby wypili do 30 minut przed zakończeniem sesji treningowej. Więc żeby to wypić, no to czasami naprawdę się nie chce, jeżeli robimy ciężki trening, a trzeba. Nieraz mi się zbierało właśnie już na wymioty od tego.
Powiedzmy, wracacie z tego treningu, często po ciężkim wysiłku nie ma też ochoty się na jakby kolejny posiłek, ale tutaj znowu, jeżeli przesuniemy w czasie posiłek potreningowy, no to kolejnych nie zjemy, tak? Ja mówię akurat o takim moim ułożeniu, gdzie trenuję po śniadaniu albo po drugim posiłku. No i tutaj znowu 100, powiedzmy 260 węgli. 260 węgli przejeść, no to z ryżu czy z makaronu, czegokolwiek sobie już totalnie nie wyobrażam, więc jem powiedzmy płatki kukurydziane i oddzielnie sobie jem też trochę żelek. Gdzie te płatki kukurydziane wcale też objętościowo małe nie są, więc sobie blenduję te płatki kukurydziane, żeby jeszcze zmniejszyć jakby tą objętość. Do tego izolat, no i jakoś to wchodzi, tak? No ale kolejne posiłki, znowu powiedzmy 140-160 gramów węgli, to już wypadałoby zjeść przede wszystkim mięso, już standardowo ryż, no bo ile można jeść takich przetworzonych płatków, czy no jeżeli jeszcze przed treningiem jem płatki ryżowe, więc one nie są jakoś przetworzone, ale no jednak tą bazą zawsze będzie powiedzmy ten ryż, makaron czy jakieś inne źródło węglowodanów. Więc później ten ryż, nawet tą setkę ryżu mielę, jakby to kurczę było z 300 gramów tego ryżu, bo robię tak, że jem 100 gramów ryżu z kurczakiem, a resztę sobie dobijam z innych źródeł, czyli powiedzmy jem tosty z dżemem, czy jem wafle ryżowe z dżemem, tak żeby uzupełnić pozostałość. I wiecie, jeść tak przez powiedzmy 2-3 dni fajnie, ale jeść tak przez 3 miesiące, 4, no to już się nie robi tak fajnie. Gdzie ten apetyt, mówię, nie jest jakiś mega, mega słaby. Jak na mnie to jest to taki okres masowy, gdzie faktycznie ten apetyt jest chyba najlepszy, bo mi w przeszłości się zdarzało jeść, powiedzmy, chyba już tam warzywa mi się ugotowało, bo dalej robię warzywa akurat. Mi w przeszłości się zdarzało jeść posiłki po półtorej godziny czasami, dosłownie. No ale no teraz <laughs> jeszcze tak źle nie jest, więc powiedzmy te 40 minut, 45 to jest tak maks i już jest zjedzone, więc jest ok pod tym kątem. No ale to i tak jest, wiecie, dość długo. Więc nie jest to jakieś mega, mega, wiecie, przyjemne powiedzmy. I też potrafi to zmęczyć tak psychicznie. Bo tak jak mówię, jeżeli coś takiego zdarza się, no nie wiem, przez tydzień, przez dwa, to jest to powiedzmy do przeżycia, tak? Nie jest to takie kłopotliwe. Ale jeżeli robimy tak przez x, x, x tygodni czy miesięcy, no to już temat zaczyna wyglądać nieco inaczej i nie jest to taki fajny. Dlatego moim zdaniem właśnie budowa masy mięśniowej jest według mnie osobiście trudniejsza od przygotowań. Można się sprzeczać, można mieć inne zdanie, ale finalnie według mnie to jest jednak łatwiejsze. Większość osób, które powiedzmy gdzieś tam zaczynają swoją przygodę, no może nie będą miały porównania, bo takie osoby początkujące w większości przypadków, przynajmniej te, które do mnie trafiają, ale myślę, że nie tylko, jednak skupiają się na redukcji i to ta redukcja dla nich jest właśnie trudna, bo Powiedzmy, mają tam jakieś swoje nawyki żywieniowe, które wypracowali przez lata i jednak ciężko jest im nagle zacząć zdrowo jeść, nagle zacząć jeść inne produkty, ciągnie ich do słodyczy i tak dalej. Ale jeżeli tak mówiąc już typowo pod kątem zawodniczym, przygotowanie do zawodów, a budowa masy mięśniowej. Kurczę, no zobaczcie, ile zawodników powiedzmy docina do skrajnie niskiego poziomu, a ilu zawodników mamy w super ciężkiej. Owszem, tutaj potrzeba lat, ale też potrzeba właśnie solidnie przepracowanych okresów budowy masy mięśniowej, a myślę, że właśnie z tym te osoby mają problem, bo często zdarza się, że gdzieś tam po zawodach te osoby robią sobie jakiś odpoczynek, luzują, jadą gdzieś tam na wakacje. Ja nie mówię, że to jest złe, tylko chcę właśnie Wam przedstawić, jaka jest taka jakby różnica. I no i gdzieś tam powiedzmy później zaczynają delikatnie budować, ale finalnie powiedzmy za rok, dwa wychodzą w tej samej kategorii wagowej, czy powiedzmy z tą samą bądź bardzo podobną wagą. Natomiast jeżeli chcemy przeskakiwać, progresować, to ten okres masowy musi być naprawdę solidnie przepracowany i tutaj nie ma opcji, żeby odpuścić w ogóle trening, czy odpuścić choćby posiłek. Ja nie zjem jednego posiłku, to następnego dnia gwarantuję Wam, że kilogram mniej na wadze to jest minimum. No oczywiście nie stracę kilograma masy mięśniowej, tak? No wiadomo, nie stracę nawet grama tej masy mięśniowej w przeciągu doby, jeżeli posiłku nie zjem, bo i tak będę cały czas na nadwyżce. No ale chodzi o sam fakt, że nabijanie tej wagi no jest mega, mega uciążliwe, ciężkie, problematyczne, bo nie przypilnujecie raz, waga spadnie, potem 2 dni będziecie powiedzmy wracać do tej wyjściowej. No i to jest takie właśnie błędne koło trochę. Także między innymi dlatego ten okres według mnie nie jest taki prosty, ale też z drugiej strony uważam, że nie powinien być. Bo właśnie gdyby był prosty, to dużo osób mogłoby osiągnąć, oczywiście i tak tutaj jest kwestia, dochodzi jeszcze kwestia genetyczna, ale mówię, że dużo osób mogłoby osiągnąć jakieś dużo, dużo większe rozmiary, przez to, że sam okres masowy nie byłby dla nich problematyczny, nie byłby dla nich jakimś wyzwaniem, a moim zdaniem dla większości osób jednak będzie i sporo osób tutaj jakby nie wykorzysta pełnego potencjału tego okresu. No i wydaje mi się, że mi teraz dopiero po tylu latach treningu, bo trenuję już prawie 15 lat, udało się jakby dojść właśnie do takiego etapu, gdzie faktycznie widzę, na czym właśnie polega to budowanie tej masy mięśniowej. Może jeszcze mógłbym ten okres przyrównać do poprzedniego, postartowego, ale no ja tam przed zawodami, w momencie, gdy zacząłem przygotowania, miałem wagę 106. Teraz <clears throat> jestem pół roku po ostatnich zawodach i mam już wagę 110, 111, więc już mocno przeskoczyłem, powiedzmy, ten pułap wagowy.
Poziom tkanki tłuszczowej nie wydaje mi się, żeby był wyższy, a myślę, że zanim będę się przygotował do kolejnych, no to ta waga będzie jeszcze, jeszcze wyższa. Więc wydaje mi się, że na scenie, oczywiście zakładając tak mega pozytywnie, nie wiem, co wydarzy się w przyszłości, nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że na kolejnych zawodach w przyszłości no na pewno nie będę ważył gdzieś tam 92-3 kg, tylko te kilka kilogramów więcej. A dla mnie te kilka kilogramów to jest naprawdę bardzo duży sukces i osiągnięcie. I jeszcze tak wracając <laughs> do kwestii przejadania posiłków, bo to też nie jest na takiej zasadzie, że ja się tutaj żalę, czy nie wiem, chcę jakiegoś z siebie robić męczennika, że muszę tyle jeść, bo oczywiście nie muszę, nikt mnie do tego nie zmusza, to jest mój wybór. I wcale tego jedzenia nie mam tak, tak dużo. Właśnie wczoraj byłem z Mateuszem z Body Performance tutaj na treningu i z kolegą jego Dominikiem. Pozdrawiam chłopaków. No i właśnie Dominika też prowadzi Wojtek, czyli ten sam trener Wojtek Korzeniowski, który prowadzi mnie od dobrych paru, paru lat, już nawet nie wiem od ilu, ale no myślę, że od 6-7 lat z Wojtkiem działam. No i ostatnio właśnie Dominik również zgłosił się do Wojtka i wczoraj mi właśnie mówił, że jest 1400 gram węglowodanów dziennie, ma 6 posiłków. No i mówi, żeby to przejść, to musi budzik sobie nastawiać na drugą w nocy, żeby jeść ostatni posiłek w ciągu dnia, bo nie ma po prostu możliwości, żeby to zjeść w inny sposób. Także no ja jeszcze na <laughs> szczęście do takiego etapu nie doszedłem, mam nadzieję, że nie będę musiał, żeby budzić się w nocy po to, żeby przejeść posiłek. Już pomijam fakt, że trzeba wcześniej wstać. Przy pięciu, ja jem 5 posiłków. Przy pięciu posiłków jeszcze nie ma tragedii, bo nawet jeżeli wstanę powiedzmy siódma z hakiem, zjem po ósmej, no to rozłoży mi się to tak w czasie, że gdzieś ostatni posiłek zjem o 23, więc te 5 jest ok, ale jakbym miał jeść 6, to albo musiał wstawać o 5, albo właśnie tak jak Dominik nastawiać sobie jakiś budzik, żeby zjeść posiłek w nocy, bo innej opcji by nie było po prostu. Także plus ten, że mi na tych 900 węglowodanach ta waga idzie, nie będziemy chcieli jej pchać wyżej, więc przypuszczam, że tutaj żadnych zmian dokonywać nie będziemy. Będziemy starali się bardziej popracować nad jakością, żeby te 110 kg utrzymać, ale właśnie żeby ta jakość się poprawiła. Także tutaj liczę, że pchania jedzenia w górę nie będzie, może jakieś delikatne, ale może nie będzie potrzeby. No ale jak miał zjeść 1400 węgli, to bym chyba pękł dosłownie, nie? Psychicznie myślę, że mnie by to wykończyło. Także mam nadzieję, że nigdy do takiej ilości dochodzić nie będę musiał. I co najlepsze, Dominik ma tyle węglowodanów właśnie w dzień nietreningowy, co ja w treningowy, czyli te 900. Więc to jest po prostu, no już naprawdę, nie wyobrażam sobie jeść 1400 węgli w dzień treningowy i 900 w nietreningowy. Pomijam samego białka, którego tam ma chyba jakoś na poziomie 350, dodatkowo oczywiście tłuszcz. No, jeżeli masz jakąś mega ciężką pracę fizyczną, Przepalasz te kalorie, jesteś bardzo aktywny, no to jeszcze może jesteś w stanie to przejeść tak w miarę. Ale jeżeli Twoim jedynym takim zajęciem, tak jak teraz u mnie powiedzmy, jest praca taka typowo biurowa, można powiedzieć, no bo fizycznie nie pracuję, tylko fizycznie, tylko umysłowo, a jedyną aktywnością powiedzmy jest cardio, którego też nie ma dużo, bo jest około 25 minut. No i trening siłowy, który oczywiście jest bardzo ciężki, ale to jest gdzieś tam powiedzmy 2,5 godziny w ciągu dnia. Natomiast reszta dnia, no to ewentualnie jakiś spacer i to wszystko, no to wiecie, nie spożytkujemy całej tej energii na jeden trening siłowy, więc jakby nie było, tego głodu również nie będziemy odczuwać. Także właśnie między innymi z tych powodów, które tutaj wymieniłem, uważam, że jakby nie patrzeć, przygotowania oczywiście do zawodu rządzą się swoimi prawami, też jest mnóstwo elementów, które są trudne, też każdy będzie to inaczej odczuwał, ale według mnie budowanie masy mięśniowej już gdzieś tam w sytuacji, gdy chcemy faktycznie się rozwijać i w momencie, gdy faktycznie chcemy przekraczać jakieś bariery, będzie trudniejsze z uwagi na tą konsekwencję, tą cierpliwość i tą czasowość. Z uwagi na to, że te zmiany nie będą tak widoczne, z uwagi na to, że potrwa to znacznie dłużej, bo prep nawet jak trwa pół roku, to to jest tylko pół roku. A pół roku budowy masy mięśniowej, no to nie jest za wiele. Półtora roku, no to już wtedy myślę, że można widzieć jakieś sensowne rezultaty, ale pół roku na nadwyżce na pewno nie spowoduje jakichś znacznych przyrostów, jeżeli nie jesteśmy mega genetycznie predysponowani do tego. Także to takie luźne kilka zdań ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym myślicie. Czy dla Was właśnie okres redukcyjny, czy okres nadwyżki kalorycznej jest trudniejszy, bo przypuszczam, że jest to mega, mega indywidualne, zależne od danej jednostki. Zostawcie łapkę, możecie zostawić suba i czekajcie na kolejne materiały.